Nie da się wycisnąć więcej niż to z pivota. W sensie to już jest top notch, jeżeli chodzi o efekty, o ruch postaci. <laughs> To chodzenie w ogóle, jeszcze raz. O, nie wierzę w cuda. O, chłopie. <laughs> Nie! Co jest? Wow, świetna animacja rekonstrukcji. Cześć, z tej strony Prozure, dzisiaj będziemy poprawiać i oceniać wasze animacje. Mam nadzieję, że znajdziemy tam naprawdę kolosalnie dobre prace. Te śmieszne dośmiesznimy, te, które wymagają poprawy, poprawimy, a te profesjonalne na pewno docenimy i jeszcze wskażemy drogę ewentualnie, jeżeli będzie coś do poprawy. Słuchajcie, obiecałem wam konkurs i jak widzicie, sprawiłem sobie nowy fotel od Diablo. Jest to Diablo X-Hunt, z tego względu wziąłem sobie L-kę, bo wcześniej miałem King Size'a, który stoi obok, zaraz wam go pokażę. Przyznacie, że różnica jest, aczkolwiek na tym wywalałem się aż za mocno, a potrzebuję fotela ergonomicznego do pracy. Mówię wam o tym dlatego, że testuję sobie na spokojnie, tak jak to było z tabletami. Testuję sobie sprzęt, żeby powiedzieć wam o najlepszych aspektach sprzętu i polecić wam coś dobrego. Jakby nie ukrywam, że od Diablo mam fotel już chyba trzeci albo czwarty z kolei, bo dwa stoją u mnie w biurze, plus ten będzie trzeci, ten jest czwarty, więc śmiało mogę powiedzieć, że są to najlepsze fotele, na jakich pracowałem do tej pory, bo stosunek cena do jakości i wykonania jest naprawdę w porządku i mogę śmiało je polecić. Dlaczego o tym mówię w dalszym ciągu? Dlatego, że po raz kolejny Diablo zdecydowało się zorganizować wraz ze mną konkurs rysowniczy na fotel do wygrania. Fotel, do którego macie linki w opisie, w przypiętym komentarzu, więc sprawdzajcie, co należy zrobić. Oczywiście, jako że już są wakacje, wiem, że wy już młodzi pokończyliście szkoły, wiem, że studenci już są też na finiszującej linii do tego, żeby pooddawać dyplomy, pozdawać wszystkie kolokwia i tak dalej. Nie wiem, co jest na studiach teraz. Wydaje mi się, że nie gadam bzdur, ale jeżeli ktoś jest na studiach, to mnie uświadomcie, że mówię bzdury. Wszyscy już zaczynają mieć dużo wolnego czasu i ogłaszamy konkurs na fotel do wygrania. Jako że będzie to nagroda rzeczowa, oczywiście musi być to konkurs rysowniczy, ponieważ to możemy ocenić najbardziej. Znowu będzie kilkuosobowa grupa jury, która będzie na to miała wpływ. Będą dwie osoby decyzyjne od Diablo, więc to oni będą mieli ostateczne słowo. Będę ja osobiście plus kilka moich zaufanych ludzi z różnych grup artystycznych wraz z moderacją z Discorda. Słuchajcie, żeby nie przeciągać, wystarczy, że będziecie na naszym Discordzie, więc zapraszamy was. Linki są również w opisie i w przypiętym komentarzu. Tam jest pokój konkurs Diablo i konkurs Diablo regulamin. Z regulaminem się musicie koniecznie zapoznać, bo każda praca wrzucona na konkurs Diablo oznacza, że się zapoznaliście z regulaminem. Osoby niepełnoletnie też mogą brać udział, są tam klauzule do podpisania dla rodziców, że po prostu zezwalają na wzięcie udziału w konkursie i jeżeli osoba, która nie ma osiemnastu lat, wygra, wtedy te klauzule nam dostarcza i fotel ląduje do niej. Zasady są banalnie proste, jedyne co musicie zrobić, żeby wygrać, to subskrybować mój kanał, obserwować mój Instagram Prozure Rysownik, obserwować Instagram Diablo Chairs Official i oczywiście na naszym Discordzie na konkurs Diablo dodać najbardziej wakacyjny design fotela Diablo, jaki tylko wymyślicie. Możecie totalnie się odchylić od normy, możecie zrobić akwarium z rybami, możecie zrobić jakieś kurcze muszelki, możecie zrobić go w formie jachtu, nie obchodzi mnie to. Wakacyjny design fotela Diablo. Niech kreatywność was poniesie Jak zwykle oceniamy głównie pomysł, ale jako że nagroda rzeczowa jest warta ponad osiemset złotych, to oceniamy też wykonanie, więc, więc nie dodawajcie prac zrobionych w pięć czy dziesięć minut. Poprzednie konkursy pokazały, że nawet osoby, które tworzyły pracę na kartkach, wygrywały fotele, więc to nie jest tak, że bierzemy tylko naprawdę pro designerów, którzy robią w Photoshopie pracę na przykład, tylko każdy ma równe szanse, kreatywność, wykonanie przede wszystkim tym razem też i przyłożenie uwagi do szczegółu i przede wszystkim znajomość i wykorzystanie tematu. Na jedną osobę przypada jak zwykle tylko jedna praca, więc nie róbcie tego w pięć minut. Mamy dwa tygodnie czasu. Dzisiaj, kiedy to wrzucam, będzie wtorek, czyli jest to dwudziesty trzeci. Od dwudziestego trzeciego do trzeciego macie czas na postowanie prac, do północy oczywiście. Siódmego będzie ogłoszenie wyników. Diablo przeważnie załatwiało też jakieś gadżety dla wyróżnionych tam pięciu, dziesięciu osób, jakieś kubki, smycze, tego typu rzeczy, więc nie chcę obiecywać, ale myślę, że uda nam się jeszcze coś załatwić dla kilku wyróżnionych osób. To tyle, myślę, że powiedziałem już wszystko. Subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco. Na sto tysięcy subów ogromne rozdanie, myślę, że do końca wakacji damy radę to zrobić. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii i cóż, lecimy z odcinkiem. Słuchajcie, po raz kolejny dwieście dwadzieścia maili, ja nie wiem, jak wy to robicie, że tyle tego dochodzi. Mamy coś na początek od Oliwiera Kality. Okej, okej, mordo. <laughs> Jakby znam tę animację doskonale i wiem, kto jest autorem tej animacji. Yy, I z bomby wiem, że to nie jest twoje, <laughs> tylko to jest zajumane. Aczkolwiek no jest to bardzo dobra animacja ze Star Warsów, no kurczę, no nie będę ukrywał. Ale no, no jest to zwinięte, no. Chciałbym bardzo, żeby to było twoje, naprawdę z całych sił chciałbym, żeby to było twoje, nawet nie mogę całego pokazać. Szacun, przynajmniej masz gust i wiesz, którą animację wziąć, żeby to wyglądało dobrze na odcinku. Dopóki mi nie wyślesz plików źródłowych, to nie uwierzę, ale no sama animacja jest sztosem, nie? O, tu jest jeszcze jeden mail, jest trochę więcej. Co jest? Poczekajcie. Tu jest jeszcze więcej od tego samego człowieka. Nie no, błagam. To widać nawet, że w jakości jest po prostu taki crash, że... Dobrze. Szanuję za dobór animacji, wiem, że chciałeś dobrze, chciałeś, chciałeś jakby się pokazać z dobrej strony, ale umówmy się, znam autorów oryginalnych prac, więc no nie mogę zaklaskać, ale animacje są dobre, no nie twoje, ale dobre. Mamy coś od M Z. Cześć, wysyłam tobie animację, którą robiłem siedem godzin. Pozdrawiam. M Z, animacja z ogniem. Oj, dobra miśki, mamy dobrą animację, nawet nie muszę jej puszczać, żeby wiedzieć, że to jest dobre. Wow. Czy to jest twoje? Wow, to, to jest strasznie dobre. Powiem tak, moi widzowie, musimy zacząć sprawdzać, kurczę, wiarygodność tych animacji, tych naprawdę pro. Jeżeli to jest twoje, to jest gigantyczny komplement. Masz in-betweeny na miejscu, masz przewspaniale zanimowany ogień i widzę, że jest to wszystko robione ręcznie. Nie da się wycisnąć więcej niż to z pivota. W sensie to już jest top notch, jeżeli chodzi o efekty, o ruch postaci. Poczekajcie, mamy jeszcze jednego maila od M Z. Cześć, to ja znowu wysyłam drugą animację w pivocie, którą robiłem przez pięć sześć godzin. Poczekajcie, szesnasta pięćdziesiąt dwa, szesnasta czterdzieści trzy. Kurde, no jest to dobrze zrobione i wszystko jest jakby tak, jak należy. Efekty są na miejscu, są dobrze zeasynowane, ease-outy są tego ognia, że on faktycznie się wygasza, wypala w tle. Ja muszę to znaleźć, nie, nie wierzę w cuda. Dobra, nie trzeba było daleko szukać, znalazłem to sam. Pivot Tube, siódmego lutego dwa tysiące piętnastego.
Wygląda znajomo, co? A już tak się... Ja... Nie, nie oszukacie mnie, jakby ja widzę, kiedy robi to giga profesjonalista i... i... Przykro mi M Z, nie jestem debilem, szkoda, shame on you. Dwie animacje dzisiaj, które chciały być podrąbane i chciały mnie oszukać. To jest ciekawa mechanika, której jeszcze tutaj nie mieliśmy, ok? Mamy coś, S F M animacja trzy D F N A F. No jestem ciekaw, ponieważ Source Filmmaker już kiedyś był. Jeżeli ktoś go używał, to tak trochę po łebkach można było to zrobić lepiej. Kanał jak coś jest prowadzony po angielsku, bo nie jestem Polakiem, ale kiedyś mieszkałem tu przez kilka lat. Dla pewności wyciszę, ale samą animację możemy ocenić. Okej, yy, bardzo do... Fajna mimika, to już tyle mogę powiedzieć. Dobre przejścia. Ej, to już jest kurczę profesjonalista po raz kolejny. Czy to jest twoje? <laughs> Muszę sprawdzić zaraz twój kanał. Dobre angles są, dobre są ujęcia kamer, jeżeli o to chodzi. Jedno z pierwszych trzy D, które mamy dobrze zrobione. Milion subskrypcji masz. Wyświetl adres e-mail, poczekajcie. Okej, adres mailowy jest inny niż to, co dostałem do siebie, więc chyba mamy trzeciego podrabiańca. No nie mogę w to uwierzyć po prostu. Trzeci podrabianiec, słuchajcie, dzisiaj. No co się dzieje z tą serią? Naprawdę. Wierzę, że stać was na więcej. Wierzę, że są osoby, które naprawdę potrafią umiejętnościami się tutaj wybić na wyżyny, a nie oszustwem. Ja pierniczę, nie tego was nauczyłem, no come on. Jan Niedbalski, cześć, mam trzynaście lat, w animacji siedzę około miesiąc. Tę animację robiłem ponad pięć godzin, myślę, że wyszła mi dobrze, nie miałem pomysłu na animację, więc zrobiłem coś takiego. Poka mnie to i uratuj. Czemu on wyskoczył spoza... <laughs> Okej. <laughs> I ta ręka wycięta tak bezpośrednio z jakiegoś, z jakiegoś stoka czy coś. Bardzo proste, ale bardzo dobre. Tutaj, ale <laughs> bardzo w ogóle nie ma w ogóle żadnego tego. Czemu to się zatrzymuje na końcu? Czy chyba, że tak, tak, chyba, że to tak ma być i po prostu teraz będzie stało dwie i pół godziny, wiecie o co chodzi, nie? Ale ogólnie jest to poprawnie zrobione, bardzo mi się podoba, no. Płynnie, szybko, fajnie, jakby zerowa anatomia, bo to jest taki mały ludzik po prostu, który ma być śmiesznym ludzikiem i tyle, który rzuca kosami wszędzie na lewo i prawo. Siema, moją animacją jest intro trzy D zrobione przy pomocy programu A, Cinema cztery D, ok, i After Effects. Ok, plugin Trapcode kojarzę. O, o, dobra, bardzo spoko obroty napisów. Widzę, że fajną ma teksturę też ten napis. Świetną ma teksturę nawet. Czy to mogę zapisać, czy zatrzymać sobie? No, teksturę ma świetną ten napis. To trzeba ci oddać, że naprawdę wygląda na głęboki i ciekawy. I taki szklisty jest. Jakby pewnie jak włączę muzykę, to będzie pum, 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 pum. Klasyk. Nie, samo intro naprawdę bardzo dobrze zrobione. Powiem ci, że jeżeli byś to robił po prostu parę lat wcześniej, to pewnie miałbyś mnóstwo klientów. Aktualnie już takich intr się raczej nie używa, ale samo wykonanie bardzo dobre. Jeżeli byś tę teksturę potem nałożył na coś innego i wykorzystał to trochę w inny sposób, Żeby zrobić na przykład tunel animowany do czegoś. Wiem, że ostatnio w Tech, Tech Labie chyba robili coś takiego, że mieli taki tunel z kabla zrobiony i tam taka właśnie szklista kulka sobie podążała za tym. Coś takiego jak najbardziej. Ogólnie bardzo poprawnie, spoko zrobione. Bardzo mi się podoba ta tekstura, no. Cześć Prozure, nazywam się Adam, mam piętnaście lat, to moja pierwsza poważna animacja, nie licząc tych, które zrobiłem na telefonie w programie Drawing Cartoons. O, to jest taki dosyć fajny program, który też chcę tes- testować na odcinku. <laughs> Jaka psychodela w ogóle. <laughs> To chodzenie w ogóle, jeszcze raz. <laughs> No proszę cię, można to było zrobić lepiej. Umówmy się, to chodzenie było takie na odpiernicz, ale ogólnie spoko. Jeżeli te distortowane animacje tych kwiatów były twoje, to spoko, naprawdę. Kiedy wchodzę sobie na kolejnego maila, tym razem od Oskara i widzę coś takiego. <laughs> Taki odmóżdżacz po prostu. Takie rzeczy są idealne na miniaturki tych serii. <laughs> Brakuje trochę klatek na sekundę, ale ogólnie spoko. Jeżeli to są twoje wszystkie, to naprawdę spoko. Uuu, a to bardzo ładnie zrobione. Podoba mi się kolorystyka i to cieniowanie takie kreskowe. To jest na pewno twoje, czy to jest po raz kolejny zwinięte, kurczę, bo to są trzy do totalnie różne od siebie style, nie? Ja już wam przestaję ufać pomału. Tutaj Brygos wysłał mi jakiegoś sztosa i to już chyba nie mamy. O, nie wierzę w cuda. O, chłopie. Nie, w życiu. Jak ktoś wysyła taką animację, to nie wysyła ją bez słowa. To jest, byłby opis kolosalny, historia. Historia tego, co się tam wydarzyło, historia stworzenia tej animacji, wszystko by było, a nie pusty po prostu mail z czymś takim. To jest ewidentnie zwinięte. No chyba że jest twoje, to przepraszam, wtedy wyślij mi maila i pokaż, jak to zrobiłeś, bo jest, jestem strasznie ciekawy. Ja pierniczę, dzisiaj wszyscy chcą się wkupić w łaski kradzionymi animacjami. To jest po prostu legendarny odcinek, halo. Tymek, cześć Prozure, mam czternaście lat, przesyłam moją drugą animację, zawarłem w niej postać z gry Cuphead. Jeżeli chodzi o otoczenie, o tę wodę, o grawitację tej wody, o to, jak się wszystko gnie i tak dalej, tutaj o te takie, um, o tą imitację dymu, czy tam kurzu, jak coś się tam kłębi, zawsze w walkach też są takie kłęby kurzu często rysowane w starych bajkach i tak dalej. Spoko, widać, że masz pojęcie, brakuje ci tylko in-betweenów, więcej klatek na sekundę i będzie dużo, dużo lepiej. Opowiadanie historii bardzo dobre, w sensie serio, to jest prosta animacja, ale jest bardzo dobrze opowiedziana, ja doskonale wiem, co się stało od A do Z i jest to dobrze przedstawione. Tutaj za to akurat raz, dwa, nawet trzy klaski, mimo że nie masz skilla i jest za mało klatek na sekundę, to jest i tak poprawnie. Michał C D A, obejrzyj film Jafar Death dwa w YouTube. Witam, nazywam się Michał, mam jedenaście lat, zajęło mi to i pięć godzin. Okej, zobaczymy.
There are things so much worse than death. There are things so much worse Death.
Nieźle. Jakby umówmy się, wiem, że to było skalowane, pewnie przerysowywałeś bezpośrednio z ekranu, bo to było chyba Saladyna, tak mi się wydaje. Ale ogólnie to jedenaście lat, pięć godzin, pięciosekundowa animacja. Można się postarać? Można zrobić coś dobrego i jednocześnie to fajnie pokazać na YouTubie? Można! Wow! Łukasz Gęborys, to znowu ty. Cześć, ja jestem C E O, kojarzycie jak najbardziej. Dobra, madnessy są dosyć brutalne, zobaczmy to. Fajnie zeszły naboje. Przyjemnie, żebym miał odrzut od tego karabinu i go cofnęło do tyłu. To jest bardzo dobrze zrobiona animacja madnessowa. To jest jak zwykle najwyższy poziom, nie? Jak chcecie zobaczyć więcej takich kurczę animacji, to wbijajcie sobie do S E O Anims. On wiem, że ma kanał na YouTubie i robi całkiem dobre rzeczy. No, zapraszam. Grażynowski. Cześć Prozure, jest to moja pierwsza animacja na poważnie. Jest to poprawiony mój stary flipbook. Sprawdźmy to. Okej. <laughs> Co tu się dzieje? Jakie morfy? <laughs> Jaki random w ogóle. Ej, powiem tak, no jakość... Jakość mogłaby być dużo lepsza, okej? No jak zwykle. Standardowo, jakościowo, niziutko, ale humorem, historią i tym, jak to jest faktycznie przemyślane, to naprawdę <laughs> szacun. W sensie, mi się podobało, nawet się zaśmiałem. Klask. Oho, Milano znowu. Hej, podsyłam link do nowej animacji. Pyk. Okej. <laughs> Okay. Fajnie zrobione te takie macki, te centki na nim. Okej. Podoba mi się, że ma papierośnicę przed chatą, nie? <laughs> Okej. Tu już chyba jakiś czas temu robiona animacja, co? <laughs> Piękne użycie tego dźwięku, uwielbiam. <laughs> Nie! Co jest? Wow, świetna animacja rekonstrukcji. Nie wiem, ile z tego zabluruję, ale było to dobre, Milano, jak zwykle zresztą. Studio Coulson, to jest coś nowego. Hej, wysyłam animację, muzyczkę z biblioteki YouTube, zapraszam do śledzenia kontentu, bo niedługo będzie trzeci sezon. Zobaczymy, Studio Coulson, coś nowego. Na YouTubie dwieście subskrypcji, sprawdźmy to. Niecałe dwieście subskrypcji. Okej. Widzę, że V-Cam, V-Cam był używany. Virtual Cam.
O, muszka.
Okej.
Sio, sio, sio!
Co, co jest?
Weź mi to paskudztwo stąd!
Co ty, no to tylko muszka.
<laughs> Okay. Animacja tego dzioba i to jak on tak faluje, jak się odbija od siebie, jest przepiękna.
Wyjebuj mi z nią!
To weź, to ona będzie się boi od ciebie.
Tak, najpierw siada na jakichś gównach, a potem odsiewa T S S. No mówię ci, że siada!
Nie siada.
Siada!
Nie siada.
No siada!
No nie.
<laughs> Mój Boże.
Faktycznie siada.
Głupi humor, ale ja taki lubię. Szacunek. Studio Coulson. Jak chcecie, szukacie sobie kogoś z animacjami, to wbijajcie do nich też. <laughs> Całkiem dobre, naprawdę. Czekam na więcej w każdym razie. Oho, Popo znowu kontratakuje. Hej Prozure, przysyłam ci swoją historię urodzinową. Zachęcam do odnalezienia charakterystycznego elementu nawiązującego do ciebie. Popo. Okej, mamy to.
O, kotek! Jesteś już mój.
<laughs>
No dobra, niech zostanie.
Co jest? To nie wyglądało dobrze. <laughs> Okej. W porządku, dzięki byku. <laughs> O nie, muszę to zblurować, dopiero teraz zauważyłem. Co ty masz w szafce? Powiem ci stary, ten ruch nie wyglądał dobrze tutaj, <laughs> to, to nie wygląda dobrze.
Zostanie.
W żadnym, pod, pod żadnym pozorem. Okej, to niezłe mleko. Popo nie zawodzi po prostu za każdym razem, nie? Dzięki za mały hint, taki mały kurczę element z naszego kanału u ciebie, bardzo mi się to podoba. Cześć Prozure, mam siedemnaście lat, robię animacje z Minecrafta od pięciu lat i nieźle mi to wychodzi. Tu masz link do mojego filmu na YouTubie z animacją, okej. To jest wybitnie dobrze zrobione. Bardzo dobre kąty padania kamery. Zobacz, że... Z, z, z... <laughs> Zauważcie, że kamera chodzi w ten sposób, jakby faktycznie tam był operator i ich nagrywał, nie? Co jest? To jest bardzo <laughs> dobrze zrobione. I czegoś takiego się spodziewałem, dobra? Naprawdę, po raz kolejny, serio. Robię tam większość po angielsku, bo jak wiadomo, ludzie mówią, ja... To jest kolejna zwinięta praca. Dlaczego wy to robicie? Jakie to jest tragiczne z waszej strony, mój Boże. A ja głupi wierzę. Okej, powiem wam tak, no jestem trochę zawiedziony, że tylu było dzisiaj złodziei. W sensie naprawdę jestem zaskoczony, że do tego się posuwacie. Słabe to strasznie i będę musiał reakcję na te zarąbiste animacje powycinać, bo nie chcę tutaj mieć praw autorskich, a szkoda, bo mogłoby być naprawdę dobry odcinek z tych rzeczy. Słuchajcie, jeżeli macie jakąś ciekawą, interesującą, śmieszną bądź animację, którą chcecie, żebym ja poprawił do pokazania, to wysyłajcie na prozure animacje małpa gmail kropka com animacje, które mogę poprawić w kolejnym odcinku, które mogę ocenić w kolejnym odcinku. Widzę, że już pomału wam się kończą pomysły, zaczynacie cheatować, ja czegoś takiego nie lubię, więc jeżeli nie będzie dostatecznie dużo animacji do następnych odcinków, to po prostu seria samoistnie się skończy. A szkoda, bo naprawdę lubię ją robić i wiem, że dużo osób już tutaj wypromowaliśmy w ten sposób, więc i wy macie coś ciekawego z tego wszystkiego. Ja byłem Prozure, wy byliście wy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się na Discordzie w konkursie, najnowszym konkursie z Diablo. Sprawdzajcie Instagrama, mojego Instagrama Diablo. Widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o szesnastej trzydzieści. Czy seria będzie dalej istnieć, zależy już tylko od was. Wysyłajcie animacje, widzimy się już niedługo. Cześć!